We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over. It's about time. Oh, oh, sing your
Tych, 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 tych. Witajcie moi kochani bardzo serdecznie. Oczywiście zaczynamy nowy miesiąc, czyli lipiec, i zaczynamy go z grubej rury, bo z jednym z gatunków moich ulubionych. I pewnie powiecie, no kiedy przestanie się Pani zachwycać na Boga tymi książkami tej pisarki? No nie wiem, kiedy przestanę się zachwycać, bo wyobraźcie sobie, że sięgnęłam po kolejną powieść Kathryn Croft pod tytułem Nie pozwól mu odejść. I znowu hicior, i znowu zachwyt, i znowu jestem po prostu pod ogromnym wrażeniem. To jest, słuchajcie, taki klasyczny, w najlepszym rozumieniu thriller psychologiczny. I tak, będę kolejny raz, tak jak i w tamtych vlogach, Was zachęcała, jeśli jeszcze nigdy z żadną powieścią tej pisarki żeście się nie spotkali. Bo tutaj znowu jest petarda. Kochani, co my tu mamy? No to jest oczywiście Anglia, Wielka Brytania. Ja już nie wiem, w jakim to mieście się działo, aczkolwiek nie, chyba wiem, faktycznie. Jest to rodzina, która, słuchajcie, przeprowadziła się do Londynu i mamy tutaj takie klasyczne małżeństwo, czyli Zoe i Jake, i mają syna dziewiętnastoletniego Harleya, który uczy się, aby zostać lekarzem. Ma takie marzenia, że wstąpi po prostu na studia medyczne. No i kochani, wszystko byłoby fajnie, tylko że ta rodzina niestety od trzech lat nie do końca może powiedzieć, że żyje pełnią życia, bo właściwie to wegetuje. Trzy lata temu wydarzyła się tragedia. Stracili oni swojego młodszego syna, który miał wówczas czternaście lat i był to Ethan. Ethan, kochani, wyszedł w nocy, nikomu nic nie mówiąc, razem ze swoim najlepszym przyjacielem Joshem nad rzekę i niestety w nocy właśnie ci chłopcy w tej rzece utonęli. Oczywiście możecie sobie wyobrazić, jak to jest druzgocząca wiadomość dla rodziców, kiedy policja zjawia się następnego dnia, kiedy matki, matka właściwie jedna, Zoe, odkrywa, że chłopiec, który miał nocować u jej syna, to nie ma po nim ani śladu, ale po jej synu też nie ma ani śladu. No i oczywiście ten okropny dzwonek do drzwi i ta okropna wiadomość od policjantów. Słuchajcie, tak naprawdę cała tragedia polega na tym, że rodzice zarówno jednego chłopca, jak i drugiego kompletnie nie wiedzą, co tam się nad tą rzeką stało. Policja twierdzi, że był to prawdopodobnie jakiś nieszczęśliwy wypadek i taka wersja już się utrzymuje od tych trzech lat. Próbowało to małżeństwo sobie poradzić na swój sposób, pozostawili tamtą miejscowość z rzeką, przeprowadzili się do Londynu. On ucieka klasycznie w pracę, zakłada nowy biznes ze swoim przyjacielem, a ponieważ nowy, no to też jakby jest zasadność tego przebywania w pracy prawie całymi dniami. No i oczywiście jest ona, która próbuje jeszcze być dobrą matką dla swojego drugiego syna, ale nie może pogodzić się z tym, że nie wie, dlaczego pochowała syna Ethana. Cała otoczka i cała atmosfera tej książki jest wokół tego, aby rozwiązać zagadkę z przeszłości.
I Zoe prawdopodobnie zadręczałaby się tą myślą do końca swojego życia, gdyby nie to, że pewnego dnia otrzymuje maila z taką tajemniczą wiadomością od nieznanej osoby: twój syn nie zginął w wypadku. Oczywiście to zapoczątkowuje cały tutaj, całą serię zdarzeń, począwszy od wizyty u rodziców tego drugiego chłopca, Josha, którzy o dziwo takiego maila nie dostali. A co gorsza, zachowują się bardzo podejrzanie i w dodatku matka tego Josha, czyli Roberta, wydaje się być taką zahukaną, nie do końca wolną, można powiedzieć, kobietą, która jest prawdopodobnie ofiarą przemocy domowej. Tak to właśnie wygląda. Właściwie ten mail daje jej takiego kopa, żeby ponownie zanurzyć się w przeszłość. Kochani, w tej książce zawsze jest tak, w każdej powieści, że wszyscy mają swoje sekrety i jest tu bardzo dużo niedomówień. I oczywiście w tej książce również tak jest. W dodatku oczywiście nie byłoby to jeszcze takie proste, bo pani Croft zawsze ma dla nas w zanadrzu jeszcze jakąś drugą stronę medalu i prowadzi często właśnie inną czcionką pisaną narrację od zupełnie jakiejś innej strony, nieznanej nam osoby, która wydaje się w ogóle nie być powiązana z tymi tutaj faktami. I tutaj znowu tak się dzieje. Mamy informację, że jest jakaś postać, która opiekuje się swoją matką chorą na stwardnienie rozsiane i bardzo dużo czasu spędza przed internetem, przy komputerze i poznaje jakiegoś mężczyznę, w którym zakochuje się z wzajemnością. I tyle, kochani, mogę Wam powiedzieć z fabuły, ponieważ cała przyjemność czytania właśnie tych książek polega na tym, że my naprawdę nic nie wiemy. Jesteśmy wrzuceni na głęboką wodę, zawsze z grubej rury, zawsze jest ciekawy temat i to jest niesamowite, że te powieści od samej pierwszej strony intrygują i tak wciągają, że gdybyście tylko mieli czas, to nie chcielibyście się odrywać i czytać po prostu. Ma się ochotę od deski do deski aż do samego finału. A im jesteście bliżej końca książki, tym jeszcze bardziej Was ta historia ciekawi. Słuchajcie, ja to tak nazywam, że pisarka zawsze robi mnie w bambuko. Dlaczego? Ponieważ mi się już wydaje, że jak już tyle jej powieści przeczytałam, znam trochę jej styl pisania, tok rozumowania, tok myślenia, to w końcu wpadnę na to rozwiązanie. Bo w innych książkach, w różnych thrillerach, kryminałach zdarza mi się gdzieś tam domyśleć, a prawdopodobnie ta osoba jest główną podejrzaną. Tutaj natomiast, kochani, nigdy nie wiem. I chociaż już mam jakąś pewną wskazówkę i wydaje mi się, że podążam dobrym tropem, to nie ma szansy. Nie wiem, jak ta pani to robi, słuchajcie, ale nawet dla takich właśnie oczytanych osób, które setki kryminałów i thrillerów przeczytały, które zjadły zęby na niejednym trudniejszym jakimś właśnie takiej kryminalnej historii, to niestety tutaj albo istety mamy właśnie tak, że do samego końca będziecie się domyślali i to zawsze będzie pudło. To nigdy nie jest celny strzał. Słuchajcie, To jest chyba najmocniejszy atut tych książek. To i narastająca atmosfera napięcia, której nie potrafiłabym chyba, no może znajdę jeszcze jakiś pisarzy, gdzieś, gdzie rzeczywiście takie napięcie się czuje, ale rzeczywiście ta pisarka, mimo że jest Brytyjką i wydawałoby się, że wiecie, w Anglii wszystko powolne, rozlazłe i tak dalej, no nie. W tych thrillerach ja rzeczywiście mówiłam, że ta akcja idzie pomału, że bardzo jest duży nacisk na emocje, na psychologię postaci. Ja to uwielbiam. Dogłębnie analizujemy po prostu uczucia tych wszystkich osób zamieszanych w daną historię, ale i tak, kochani, oczywiście dzieją się różne wydarzenia i zawsze ta historia nie jest taka prosta, jak się wydaje na samym początku. Ta szczególnie. Powiem Wam, że w porównaniu z tą ostatnią powieścią Poza kontrolą uważam, że ta jest jeszcze bardziej taka zakręcona. Nie mylić, że ona, że się pomylicie coś, że się po prostu pogubicie w tej akcji, bo to jest niemożliwe u tej pani Croft. Wydaje się, że każdy z nich jest podejrzany i Zoe także odkrywa, że nie może ufać ani swojej najlepszej przyjaciółce, ani swojemu mężowi, ani nawet, kochani, swojemu synowi, który też zaczyna się dziwnie zachowywać, nie mówiąc już o rodzicach Josha. Więc, kochani, ta historia tak naprawdę jest tajemnicza do samego końca i dużo wody musi w rzece upłynąć i to fajnie mi się powiedziało, bo tu rzeczywiście jest historia przecież z rzeką w tle, aż prywatny detektyw znajdzie to prawdziwe, trafne rozwiązanie. Kolejny raz też jest rzucony na tapetę jakiś poważny problem społeczny. Oczywiście nie mogę Wam powiedzieć jaki, żeby nie zabierać przyjemności, ale przyznacie, że nawet rozpoczęcie fabuły taką właśnie utratą dziecka, czyli historią bardzo dramatyczną, jest czymś poważnym i jest problemem społecznym, który dotyka niejedną rodzinę. No i kochani, tym razem główna bohaterka Zoe jest bardzo sympatyczną osobą, bardzo jej się kibicuje w tym dotarciu do prawdy, bo wydaje się, że naprawdę ona rzeczywiście została już z tymi problemami zupełnie sama, a co kolejny rozdział te problemy jej się w życiu bardzo spiętrzają.
Podsumowując, bardzo serdecznie polecam Wam tę książkę. Oczywiście bardzo udany thriller psychologiczny, gdzie końca nie jesteście w stanie przewidzieć, gdzie się bardzo dobrze bawicie, rozrywka przednia i w dodatku jeszcze dużo, dużo psychologii. Także kochani, no kolejna książka, kolejna jej pozycja i kolejny zachwyt. Wiem, jestem nudna, ale na razie tak po prostu jest. I wyobraźcie sobie, że w moich dwóch bibliotekach, a więc w miejskiej i w filii, nie ma już ani jednej książki, ani jednego tytułu tej pani, której bym nie przeczytała. Więc wydawałoby się, że czeka mnie po prostu smutek. Ale nie, kochani, bo oczywiście zajrzałam do internetu, a w internecie jest napisane, że jeszcze jest taka książka pod tytułem Dziewczyna z pokoju dwanaście. I oczywiście ta książka prawdopodobnie jest nowością, więc troszkę znowu wody w rzece upłynie, zanim po prostu ja na tę pozycję trafię. Ale zapisałam ją sobie na listę książek do przeczytania i czeka Was pewnie po prostu dłuższa przerwa z Kathryn Croft. A kto jest ciekawy, jak recenzowałam, jakie miałam opinie na temat pozostałych książek tej pisarki, odsyłam do vlogów, które zaraz pojawią się na tablicy. Pozdrawiam Was serdecznie, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Czytajmy thrillery, czytajmy kryminały, mimo że atmosfera przez pogodę również jest bardzo ciężka i wydawałoby się, że fajnie przeczytać coś lekkiego, ale ja zawsze jestem za różnorodnością. Także kochani, wszelkie gatunki literackie stoją przed Wami otworem i czytajmy, czytajmy, czytajmy. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia już niedługo w następnym vlogu.